Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sakiewki naleśnikowe z pieczarkami. Potrzebować będziemy na ciasto naleśnikowe trzy jajka, szklankę wody, szklankę mleka, dwie szklanki mąki pszennej, trzy łyżki pikantnego keczupu, sól i pieprz oraz stopione trzy łyżki masła. To mamy ciasto naleśnikowe. Ciasto naleśnikowe należy zrobić i pozostawić, aby odpoczęło na trzydzieści minut. A do farszu będziemy potrzebować pieczarkowego piętnaście deko sera żółtego. Ja mam ser żółty w plasterkach, piętnaście deko, jedną trzecią kostki masła, osiemdziesiąt deko pieczarek, cebulę i trzy ząbki czosnku. Pieczarki zetrę na tarce o dużych oczkach, podsmażę, odparuję nadmiar płynu, dołożę później do zimnych pieczarek ser, zieloną pietruszkę. A ciasto naleśnikowe, tak jak wspominałam, przygotuję i pozostawię, aby odpoczęło. Składniki ciasta należy doprawić solą i pieprzem. I teraz mieszam ciasto naleśnikowe. Ciasto na sakiewki już mam przygotowane, odpowiednia gęstość i teraz pozostawiamy, aby ciasto odpoczęło. A tutaj mam starte pieczarki, podsmażam z czosnkiem, cebulą na maśle. Odparowuję nadmiar płynu. Ciasto na sakiewki już mam gotowe. Wlewamy porcję na rozgrzaną patelnię, rozprowadzamy po całej powierzchni i smażymy. A tutaj mam przysmażone pieczarki. Pieczarki doprawiam solą i pieprzem, bo pieczarki już są zimne. Dodam ser i zieloną pietruszkę pokroję. I to będę miała farsz. A teraz smażę naleśniki na sakiewki.
Smażymy z jednej i z drugiej strony. Smażymy na suchej patelni, ponieważ daliśmy tutaj masło. I mała uwaga, na pierwszy naleśnik delikatnie patelnię przesmarowujemy tłuszczem, ale tylko na pierwszy naleśnik. Pozostałe naleśniki smażymy na suchej patelni. Tak wyglądają naleśniki na sakiewki. I następną porcję wlewamy, rozprowadzamy po całej powierzchni. Moja forma, moja patelnia ma dwadzieścia cztery centymetry. Naleśniki już mam wszystkie usmażone i teraz będziemy składać sakiewki. Tak jak wspominałam, do farszu dodam ser, zieloną pietruszkę i należy farsz dokładnie pomieszać. Farsz mam doprawiony solą, pieprzem i teraz połączymy z pietruszką i serem. I sakiewki będziemy składać i ja tutaj mam cebulkę. Cebulkę dałam na dwie minuty do wrzącej wody i każdą sakiewkę zawiążę cebulką. I teraz na naleśniki mam elastyczne, bardzo cieniutkie. I teraz dajemy porcję na naleśnik, dajemy porcję farszu i składamy sakiewkę, przygotując sobie szczypiorek, którym sakiewkę zawiążemy. Składamy w ten sposób, żeby to będzie taki bardziej walor estetyczny, ale bardzo ładnie tak zakładamy do środeczka, tak to wygląda. Związujemy szczypiorkiem i mamy sakiewkę gotową. Sakiewki możemy zapiec w piekarniku. O, tak wygląda sakiewka z pieczarkami i tak zrobię z pozostałą y, częścią.
Sakiewek. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sakiewki z pieczarkami. I tak zrobimy następne sakiewki.